Siemano widzowie, zostawcie dużo łapek w górę i subskrypcji i piszcie w komentarzach, bo się dużo będzie działo, bo będziemy otwierać zestawy Super Things. Pierw przejdziemy do gazetki. Dobra, tutaj musimy odpakować. Ech. Dobra, użyję moich super nożyczek. Przecinamy to i zobaczymy, co tam w środku jest. Dobra. Gazetka Super Things. Tutaj są jakieś komiksy, nie komiksy. Tutaj kto z kim walczy, będziemy odhaczać. Ok, tutaj mamy jakiegoś Super Thingsa. Kto to jest? O, to jest burak jakiś. Spoko. Fajnie. A tutaj mamy egzoszkieleta. O, to będzie złych. To jest złych egzoszkielet. Odpakowywujemy. I teraz będziemy go złączać. Tutaj nogi. Tutaj idą te rakiety. To chyba nie na tą stronę. Dobra. Próbujemy złączyć. Ok. To jest tu, a to tu. Cyk. I tak wygląda pierwszy zestaw. Teraz przechodzimy do Super Kidów. Tutaj są wszystkie imiona ich. Dobra, przejdźmy do pierwszego. Ach. Dobra. Ach, okej. Zobaczmy, co tutaj w środku jest. Pierw zaczniemy od małej saszetki. I ten Super Things to jest jakaś pomarańczowa truskawka. Ona jest chyba zgniła z bitą śmietaną na głowę dodatku. A tutaj mamy jako dużego kida. Okej. O, fajny jest. Jego głowa to jest tort. Tu ma rękaw cukierniczy i coś się tutaj wylewa. Dobra, fajne są te ludziki. Fajnie. Tutaj jest jeszcze ulotka. Dobra.
I gdzie tu jest ona? On. Dobra, tutaj mamy pokazane. Jest jeszcze taka wersja, tylko że inna. I on podobno zmienia pod wpływem wody, zmienia kolor. Ciekawe. Spoko. Dobra, sprawdźmy. O, to on rywalizuje z nim. Zobaczmy, jak on wygląda. Okej, otworzyliśmy. Wyłaźcie! Okej, wyleciała ulotka. To tam wywalimy, to się później pozbiera. Okej, przejdziemy do jego partner, to jest musztarda i ketchup. Tylko czemu ta musztarda jest dobra, a ten ketchup jest zły? To jest strasznie dziwne. Okej. Otwieramy teraz Kidosa. O, jaki fajny! Tu ma jako broń musztarda i ketchup. Widzicie takie małe dziurki? I takie jest oklepnięte. To chyba jest zgniłe. Ja nie będę tego próbował. Nigdy w życiu. Dobra. Teraz mamy jego. On walczy z nim. Dobra. To jest ogólnie piłka do koszykówki. Sprawdźmy, jak on wygląda w realnym życiu, nie w napakowaniach, tylko tak. Teraz może sobie zaczniemy od dużego kida. Dobra, tutaj ucinamy. To się tam wywali. Jaki on fajny! Fajny on jest. Ma tutaj podpaloną piłkę do koszykówki i ją trzyma. Można się nim tak bawić. Tutaj będę zbierał tą całą kolekcję. I teraz jego partner. But? Okej, fajnie. Fajnie oni wyglądają. A tutaj co to będzie? Sprawdźmy to więc. Sprawdzamy. My tutaj mamy tą ulotkę. Znowu zaczniemy sobie od kida dużego.
Okej. I to jest ogólnie piłka do futbolu amerykańskiego. Fajnie on wygląda. Bardzo ładny. Ma tutaj taką fajną tarczę. Muszę coś sprawdzić, czy da się to włożyć pod nogi. Może się da, a może się nie da. Da się! I on może na tym sobie latać. Fajnie. Okej. A teraz otworzymy jego partnera. Czyli oczywiście małą koszulę. O, fajna jest, tylko tu ma wybitego zęba. Tutaj chyba tą piłkę trzyma do futbolu amerykańskiego. Dobra, to będzie ostatni rząd. Bałwan i budowla do piasku. Tak, oni walczą ze sobą. Muszę go odpakować. O kurczę, coś mi się chyba źle urwało. Spróbujmy od tej strony. Użyję moich nożyczek, bo nie dam rady. Twarde jest. Okej, mniejsza z tym. Przechodzimy do odpakowywania Super Kidów. Dobra, no wychodź żeż. A w końcu zdołaliśmy to wyciągnąć. To jest etykieta i teraz zaczniemy od tego małego, czyli foremka do piaskownicy. Fajne, fajną pererynkę. Dobra, fajnie. Będę też prowadził shortsy i sprawdzimy, czy one na pewno zmieniają kolor. Jak on fajnie wygląda, takie mamienie złote. Fajna ta grabka jest. Takie złote elemenciki. Fajny jest. Bardzo mi się on podoba. No stój żeż. Dobra, niech se będzie leżał. Teraz przechodzimy do ostatniego kida. Ach! Tego kidosa trzeba pierw wyciągnąć. Wyłazimy, nie chowamy się przede mną. I tak was dorwę. Tutaj ta ulotka, to możemy sobie tam rzucić. I otwieramy marchewkę. Zielona mi się trafiła, zgniła. Bo kurczaki. Fajną ma czapeczkę. Ja chyba wiem, czemu to jest marchewka. Bo ten bałwan sobie to wczepił do swojej kuli.
O, to się coś odczepiło, ale fajny pojazd. Sanki takie. Trochę świątecznie jest, ale i tak na razie jest fajny klimacik. Tak jest moja, oczywiście ta moja kolekcja Super Kidów. Okej, tak to się prezentuje. Tą drugą część sobie damy trochę tam, a na finał dzisiaj mamy duże więzienie. Teraz je musimy odpakować. Okej. Z tym będzie troszkę ciężko. Yeah! Wyłaź! Nie, kryjesz się przede mną. Okej, zaczniemy. Aj, będzie chyba lepiej, jak to odepniemy. Bo tutaj są takie linki wczepione. Dobra, pierwsza linka poszła i druga też. Teraz pierwsza i druga. Okej. Tutaj gdzieś to jeszcze jest. Trzyma. Dobra, to sobie wyciągniemy. Tutaj mamy pojazd policjanta i tutaj mamy jako super linka. Policjant, gdzie on wystrzelił, kurczę? On gdzieś tutaj nam wystrzelił. Pewnie gdzieś tutaj. O, mam go. Okej. Ma fajny pojazd ten policjant. On trochę przypomina mi kaczkę bardziej, a nie czapkę policjanta. A tutaj jest jego więzień. Zła kula. No, ciekawy jest ten zestaw. A tutaj mamy strzałę. Okej. Chodź tutaj. Dobra. Tutaj mamy armatę, którą też niestety musimy odepnąć. Ajajaj. Z tym będzie trochę problem. O, ale się udało. Dobra, to możemy to wywalić. Tak się prezentuje ta baza. Tutaj jest taka ulotka w tym. A tu jest fajne więzienie. To się tak prezentuje od środka.
Tutaj się to jakoś pewnie wkłada. O tak. Tym wolno tak strzelić. Jo, ale to fajnie leci. Okej. Wsadzamy tutaj więźnia naszego. I ciekawe, co się stanie, jak zrobimy tak. Wow, on gdzieś poleciał. Gdzieś tutaj. O, tutaj jest. A to do czego? Aha. Czyli to jest taka pułapka. Fajny ten zestaw. Tutaj jest garaż. Można sobie zaparkować, tak. Tutaj będzie jedna strzała. Jedna strzała. Tutaj będzie druga. A ty lądujesz w celi, bo robiłeś przestępstwa. I no, tak wygląda pierwsza część. Pierwsza część. Okej, tutaj mamy wszystkie figurki, nie figurki, super thingsy, egzoszkielety. To włożymy do tego. Tak. No i co? Tak to się na razie prezentuje. Fajnie? Dobra. No to się widzimy w następnym filmiku. Nara, widzowie!